Kult wydał komunikat w sprawie Kazika. Wiadomo, co z operacją. Po dniach niepewności i niepokojących doniesień ze szpitala na Teneryfie, zespół Kult opublikował oficjalne oświadczenie. Wiadomości są dobre, stan Kazika Staszewskiego systematycznie się poprawia, a operacja najprawdopodobniej nie będzie konieczna. Kult podał nowe informacje o stanie zdrowia lidera. Fani legendy polskiej sceny muzycznej odetchnęli z ulgą. Kazik Staszewski, który trafił na oddział intensywnej terapii z poważnymi powikłaniami po zabiegu wycięcia wyrostka robaczkowego, został przeniesiony na zwykłą salę szpitalną. To pierwszy, wyraźny sygnał, że najtrudniejszy etap choroby ma szansę być już za liderem kultu. Zobacz więcej, największa pustka. Fani oddali piękny hołd Kazikowi. W komunikacie opublikowanym na oficjalnym profilu zespołu czytamy, że stan zdrowia artysty powoli, ale systematycznie się poprawia. Lekarze, którzy jeszcze kilka dni temu rozważali konieczność kolejnej operacji, teraz oceniają, że zabieg najprawdopodobniej nie będzie potrzebny. To przełomowa wiadomość dla wszystkich, którzy od początku grudnia z niepokojem śledzili doniesienia z Teneryfy. Byłem bliski końca drogi, wyznanie Kazika. Przypominamy, że Kazik Staszewski trafił do szpitala na początku grudnia z poważnymi powikłaniami po źle wykonanym zabiegu usunięcia wyrostka robaczkowego. Sam artysta pisał w mediach społecznościowych. Zostawili jakiś farfosel na końcu. Leżę na OJOM i E w szpitalu z rozpoznaniem ropowicy. W krytycznym momencie wyznał nawet, byłem bliski końca drogi, opisując noc spędzoną pod stałym monitoringiem na oddziale intensywnej terapii. Według najnowszych informacji, Kazik Staszewski robi wyraźne postępy w rekonwalescencji. Od wczoraj może już samodzielnie pić wodę, a także zaczyna wstawać z łóżka. Od jutra zaplanowane są pierwsze lekkie posiłki, czytamy w komunikacie zespołu. Członkowie kultu podkreślają, że choć to pozornie drobne osiągnięcia, dla kogoś, kto niedawno walczył o życie na OJOM i E, są one milowymi krokami. Te drobne, ale jakże ważne postępy napełniają nas ogromną nadzieją na jego powrót do pełni sił, dodają.
W trakcie kryzysu zdrowotnego Kazika, zespół Kult stanął przed bezprecedensowym wyzwaniem. Mimo nieobecności wokalisty, muzycy zdecydowali się zagrać zaplanowany koncert na Teneryfie. Był to pierwszy raz w ponad 40-letniej historii zespołu, gdy wystąpili bez swojego charyzmatycznego lidera. Na początku koncertu wyświetlono nagranie, w którym Kazik pozdrawiał publiczność prosto ze szpitalnego łóżka, co wywołało ogromne wzruszenie wśród fanów. Kiedy Kazik wróci do domu? Na razie lekarze nie są w stanie określić, jak długo jeszcze potrwa hospitalizacja artysty na Teneryfie. Jednak zarówno rodzina, jak i członkowie zespołu wierzą, że każdy kolejny dzień będzie przynosił dalszą poprawę. Fani, którzy przez ostatnie dni zalewali profile Kultu tysiącami życzeń i słów wsparcia, teraz mogą odetchnąć z ulgą i z nadzieją czekać na pełny powrót swojego idola na scenę. Komunikat zespołu zakończony jest serdecznym podziękowaniem dla wszystkich, którzy trwali przy Kaziku w tym trudnym czasie. Dziękujemy za każde dobre słowo, każdą myśl i każdą modlitwę, piszą muzycy, potwierdzając, że siła wsparcia fanów ma ogromne znaczenie w procesie zdrowienia ich przyjaciela i lidera.